Witam, witam z tej strony NotForBan z kanału OurGamePlayersTeam oraz jest ze mną.
Baronarald.
Tak, znowu. Przestali mi się kręcić, bo staje oczopląsu. Idziemy dalej. W ostatnim odcinku dokonaliśmy zakupów. I jest teraz zajebiście. Idziemy dalej. Jest koleś, który musimy gadać. Wian. To jakiś dziad.
Witaj, Eileen z klanu Jarzębiny. Wieści o twoich czynach dotarły nawet tutaj. Słyszeliśmy opowieści o bitwie w Zakazanym Gaju.
O.
No, zajebiście było.
Napiszcie o tym książkę.
Tak. Pieśni.
Bądź pozdrowiony, Wijanie ze Złotego Jesionu. Moja różdżka należy do ciebie.
Jaka różdżka?
Rozporządzaj nią wedle swojej woli.
Chyba ta zielona.
<laughs> No co ty?
Wiele jest słuszności w powiedzeniu, że prawdziwy wojownik nie szuka nowych wyzwań, bo to one znajdują jego. Erna opowiedziała...
Tak.
Nigdy nie widziałam, żeby pszczoły...
Mhm.
To zaledwie jedna z wielu dziwnych rzeczy, które wydarzyły się ostatnio.
Mhm.
Twój posłaniec powiedział mi, że miasto oblegane jest przez nieprzyjaciela. A przecież dotarłam tu bez kłopotów. Czy...
Mury Złotego Jesionu wciąż stoją, a jego obrońcy nie tracą wiary w zwycięstwo. Po trzykroć horda nieprzyjaciela atakowała miasto i po trzykroć dawaliśmy jej odpór.
Ładnie.
Ostro.
Zatem moja pomoc nie będzie wam potrzebna.
Po trzykroć.
Wręcz przeciwnie.
Powoli, Eileen. Nieprzyjaciel przegrał jedną bitwę, ale wciąż toczy się wojna. Nie może nam sprostać w otwartej walce, więc przyczaił się w lesie i nęka nas z ukrycia.
Po trzykroć.
Kineci rozbili obóz na północnych moczarach. Synteci kontrolują wschodni szlak, a dalej na północ, niedaleko Cichych Wzgórz, ukrywają się chaoci.
Okej.
Nieledwie tydzień temu dwoje naszych bohaterów wyruszyło z miasta. Była to dzielna Fiona i mój ukochany syn Narles.
To po co byłeś taki głupi i ich puściłeś tam?
Od tamtej pory słuch o nich zaginął, choć szukało ich wielu dzielnych wojowników. Jesteś moją os...
Co nam armię zniszczymy?
Odszukaj ich, Eileen, a twe imię zasłynie w całym lesie. Znajdź mojego syna, a stojący przed tobą stary wojownik będzie twoim dłużnikiem do końca swoich dni.
Do końca swoich dni.
Nie obawiaj się, Wijanie.
Sorry.
Odnajdę twych bliskich, a leśny mech pokry...
Ale dojebała. Leśny miech. Mech.
To jasne. Najlepsi wojownicy ich szukali, a taka Eileen se znajdzie, nie?
O. To jest pieśniarz.
sto czterdzieści życie, o kurde.
A tu jest ta była, ona go znalazła prawdopodobnie, ale tego drugiego nie ma. Dziada.
Nowy kłopot, siostro. Podczas mojej nieobecności zginął nasz stary drzewiak.
Same problemy.
Mieszkał tutaj od niepamiętnych czasów, a legenda głosi, że tak długo jak pozostanie z nami, mury miasta nie runą. Mieszkańcy Złotego Jesionu są bardzo zmartwieni tą sytuacją.
Co chwilę coś się ginie.
Co się z nim mogło stać?
Ogarnij się, kobieto.
Od jakiegoś czasu lubi przechadzać się po okolicznych bagnach, gdzie opowiada brzuskom historie ze swojej młodości.
A, młode brzuski podrywa się, co?
Nawet gdy osiedlili się tu kineci, drzewiak nie zaprzestał tych spacerów.
<laughs>
Był tak potężny, że chyba tylko cała armia mogłaby go pokonać. Jeśli kinetom udało się schwytać naszego drzewiaka, to...
Tylko podstępem. A tu co gadasz ciekawego?
Możesz przejść, waleczna Eileen. Wian uci...
Okej. A dziękuję ci.
No, jeszcze surowce zgarnię.
A tak, wypatrzyłem je. Nie ukryją się przede mną. Idziemy, idziemy, idziemy dalej.
Wypróbujemy nasz nowy skład.
Kukuks skład. Kukuks, Kukuks klan właściwie.
Tam jest ten drzewiec. No.
To nie jest on.
Ale nie, nie, nie.
Koboldzi szaman.
Tam niżej w prawo jest jakiś drzewiec.
Ale to nie jest on, mówię ci.
Ale słabe już.
Tak jak podejrzewałem, nie będziemy mogli nic robić na początku. Gdyż mamy za mało eteru. A dwa pasma eteru to jest bardzo dobre. Bardzo, bardzo dobre, no bardzo dobre, patrzaj. Użyję najpierw tego, żeby nas nie atakowały te noby. W sumie tak nas nie zaatakują, mają za mało obrażeń. No jeszcze moja osłonka piękna. Też się udało.
Ale on świńsko wygląda.
Są koboldy. To jest bardzo fajne.
Zdrowienie cztery punkty eteru. pięćdziesiąt procent czego?
Początkowego życia.
O.
Jakbym miał jeden, użyłbym tego dwa razy, miałbym tyle samo, ile miałem na początku. Patrzę, mam pasmów eteru teraz. Bo już tego używam.
siedem.
Będę mógł modliszkę. Ona teraz jest zajebisty skład. Nikt tam nie dorówna. O, dwa razy, teraz będzie zajebiście.
dziesięć, o kurde.
I patrz teraz. dwanaście.
Jo.
Pierdolę się mówi. To on przeklął, nie ja, mamo.
<laughs> Czemu go przytrwać? A, nie twój ruch.
Mhm.
O, rosiczka. Dobra, chwast. Tyle eteru kosztuje, a ma tak mało. O, dobra. Nic nie mówiłem.
Ale patrz na to. Patrz na to. Zmusza wszystkie ściany przeciwnika do zejścia w samopoczynku. To jest na ściany zajebiste.
Szkoda, że tego wcześniej nie miałeś.
<laughs> Bo go nie było wcześniej. Jak on się w ogóle nazywa? Modliszka wojownik. Teraz monstrualny chwast pójdzie w ruch.
No teraz się nazywa Modliszka zabijasz ścian.
Nie zabijacz.
<laughs> Dobra.
Te chwasty bardziej do obrony.
Ale one mogą atakować po dwa obrażenia. Mu. I to bezpośrednio mu. Patrz, teraz mam takie ładne, takie widzisz, takie złote. A.
Teraz już różdżka nie jest zielona. Ale brutal. Nie grajcie w tą grę za dużo przemocy.
Tak. Pan Baron Bonbon radzi. Chłe, chłe. No i co, to koniec?
Właściwie oni... O. Oni nawet cię nie zaatakowali, a w ciebie strzelają.
A zrobimy tak. I te kwasty są, chwasty są bardzo dobre, bo one nie giną, jak strzelają, widzisz?
A, z daleka tak. Ale bajer. I tak samo mogą ci od tego trolla, nie?
No, widzisz? Właśnie dlatego ja je wziąłem.
O, już koń kończymy.
Tak, następny, na następnej rundzie jest po nim, bo jeden chwast wystarczy.
A tej modliszce to dochodzi co jeden o rundę?
Nie.
To czemu masz tak dużo już?
No bo użyłem dwa razy. Bo daję po dwa.
A, to ten czar.
A. To było zbyt zajebiste, jakby było po dwa. Znaczy po jeden. Papa. Okej, i nasz skład jest super zajebisty. Szybkość.
Wszystko.
Uuu, to trzeba wziąć.
Co to daje?
Zobaczy się. W sensie ja wiem, nie? Ale ty zobaczysz. A. Aha, nie wziąłem. Okej, spoko.
Tu chyba nie przejdziesz.
Przeklęci najeźdźcy z północy przynieśli ze sobą śnieg i lód.
Nie idź tam, tam jest zimno.
Pójdziemy.
Pomóż mi uciec, mała
To jest ten cudek.
No tak.
siostro. Ci podstępni barbarzyńcy zwabili mnie w pułapkę. Klucz ukryli gdzieś na bagnach.
Czemu on wali cały czas?
Nie wiem, ześwirował od tego zimna.
Nie obawiaj się, pomogę ci.
Okej. O, to czego potrzebujemy, bo tego jest mało wszędzie.
Uważaj, żeby w bagnach nie utknąć.
Nie utknę.
Ej, tam surowce były na dole.
Awiację.
Oto i pierwsze monstrum kinetu.
To nie jest monstrów, to jest zajebisty ptak.
Ale słabe już.
Mhm.
Wygląda trochę jak hipogryf.
I kamienny krąg po prostu kocham.
Awiacki strzelec. No. Jesteś pewien, że to nie jest hipogryf przypadkiem?
Tak, to jest awiak.
Oni sobie to chyba wymyślili.
Nie. O, fuck, dziewięć obrażeń.
dziesięć? On ma tylko jeden.
pięć. Ale jego zdolność, że zadaje pięć, znaczy ileś tam razy więcej.
No. Dwa razy więcej.
Cicho. Nam nie zagrozi teraz, chyba że go ulepszy, a to będzie bardzo brzydko z jego strony. O tak.
On umie strzelać?
Patrz, jaka potężna jednostka teraz.
O nie.
O tak.
A myślałem, że to taki solo już.
A to nie. Ja chcę ją, królową modliszek. Ona jest zajebista.
Ma tylko sześć na sześć.
Złodziej życia. Znaczy wszystkie wrogie istoty danej rasy przechodzą w stan odpoczynku. Czyli mogę, żeby oni wszyscy odpoczywali w tym samym momencie.
Super.
Mhm. O, to będzie zajebiste.
Wszystkie przyjaźnie istoty.
Pierwszego uderzenia.
To się przyda przy obronie.
No.
Czemu tak strzela?
Fuck! Będzie mógł zaatakować. On nie użył swojej zdolności. Fuck the system.
Po tobie.
Nie.
Ale w następnej rundzie po tobie.
Nie.
Czemu?
Bo nie możemy.
A ty nawet blokować nie mogłeś. O, uleczysz się. Chyba ten przeciwnik się przerasta.
Nie.
O, teraz masz tego złodzieja życia też.
Każdy jest złodziejem życia.
Ja też?
<laughs> Tak, ty też. Ale teraz możemy zaatakować, będzie miłe w sumie.
A czemu tylko jeden?
Możemy, nie można wpalić blokowania? Nie. Ale...
O, daj mi to, daj mi to.
Sobie użyjemy tego.
Ale po co?
Żeby oni nie zaatakowali.
A, a ty czemu nie zaatakowałeś? Ty też nie możesz?
No bo nie mogę też.
O.
Też, ż, ż, ż.
To można rzucić czarnym dwie osoby?
Na wszystkie to poszło.
Ale lipa.
Fuck, siedem. Potężna jednostka.
Musisz co zagrać tymi ptakami.
Awiakami.
A tak.
Ptakami, Jesus.
Dobra, będę mówił gryfami.
Eee, co tu jeszcze jest?
Ale masz znów ten czar, ten zielony.
Patrz na to.
O, wszyscy śpią.
Jest już ciemno, ale wszystko jedno. O Boże, co to było? Sorry. Patrz teraz, jak mi H P przybędzie, a mu spadnie. Tak mogę robić co turę, więc pamiętaj.
On ma taki wielki młot.
No.
On by się obronił normalnie.
I widzisz teraz dwadzieścia dziewięć na, do czternastu.
I ta królowa modliszek strasznie powoli chodzi. Pewnie się rozleniwiła.
Modliszka wojownik, nie ma żadnej królowej. A jest, ale ona nie chodzi, ona tylko wali, także nie może nic atakować.
A pomyli, pomyliłem ją z tą, z tą sześćdziesiąt sześć.
Oj, to będzie gorąco, będzie gorąco. Hot, hot.
Ja, po tobie zaraz będzie.
Nie, nie będzie.
Kolejny atak i by cię zgniótł.
Kolejny ataki po nim, bitch!
Ale oni już nie śpią. Dobra, cofam to.
Teraz śpią. Muszkary.
Ale czemu twój nie śpi?
No bo zmuszam ich, żeby spali, nie nas.
Ale przecież... O, ale nie można atakować i tak.
No i po co mu to? On zadaje obrażenia, a ja się leczę. I tylko on na tym źle wychodzi, widzisz?
O.
Teraz mam trzy do ataku, także... Nie wiem, jakby się starał i tak będzie po nim.
Prawie się trafił.
A bit.
Headshot.
Boom, headshot.
Znowu ich uśpisz i znowu koniec. O kurde.
Te.
Po tobie.
Nie.
Ale się blokować nie możesz.
Ale on też nie będzie mógł blokować się.
Ale to już koniec.
Tak.
Ale gdyby zaatakował kilkoma więcej, to by było po tobie. Po co jeszcze walczy?
Jesz jeszcze namaksić ich.
No.
Dwa razy? Nie, okej. Papa. O nie!
Obserwator. Nie lubię ich za bardzo używać. I nie będę. O, fajnie.
Co to jest?
Kopalnia.
Wygląda jak... Jak roller coaster.
Kopalnia.
<laughs>
Okej, i tu są duchy.
Ej, zbierz te surowce tam.
To jest kopalnia.
No to surowce tam, tam też masz.
One same się będą mi ładować. Duch szaman, czy może kapłan?
Nie wchodź tam, tam jest za zimno.
Ale tutaj jeszcze nie mogę stracić mapy. Fuck.
Chyba że z trawy ich zaatakuj.
Pójdziemy tu. Ten jest silniejszy.
Ale duży łeb.
Las. To jest szaman. Co użył? Fuck.
Podwójny foch. <laughs>
Tak. Aha, spoko. Okej, więc my sobie eteru naładujemy troszkę, jak nie masz nic przeciwko temu.
O. On sobie robi małych szamanków.
Jego sobowtóry.
Będą szamać.
No i dziewięć teraz. On ma tylko cztery. Jaki knock.
On cię, on cię zaatakuje.
Nie może.
Czemu? Przecież masz szamanka.
Ale użyłem prastarego lasu.
Ej, a ten mały to kto to jest?
To jest wojownik.
O, ale waje.
Złodziej życia.
<laughs> Ile złodziei.
O, nim będziemy mogli atakować swój twocia.
I przy okazji nieźle się broni.
Mhm. No i po co mu ta armia, on tak nie będzie mógł nic zrobić.
A tego wojownika możesz rozwalić.
Każdego mogę pozwolić.
Nie, bo jeden ma cztery życia.
Cicho. Królowa.
Ona książkę czyta.
No, to jest królowa Murliszek. W starszej wersji to był chyba patriarcha. Chyba że jest jeszcze jedna murliszka, która jest patriarchą. No i cały czas przyzywa, cały czas zabijamy. Przyzywa, lol. Przyzywa. The fuck.
Nawet nie będzie kim blokować za niedługo. Ej, użyj tej ręki takiej. To ci, to ci doda dodatek.
Um, użył tego, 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 tego? Ta.
Mogłeś użyć tej ręki na złodzieja życia.
Ale użyjemy tego na nich.
No już atakujesz. Dobra taktyka.
No. Zajebista.
Mogłem zagrać modliszkami na ciebie.
Fuck.
No kurde.
Tak zostało obrażenia, także wiesz. Śmiesz.
A twojemu to znikło już.
Co mojemu?
To czerwone.
No bo to znika po zakończeniu tury.
Po co to mówisz?
No, mi też zadało jeden procent, jeden... Fuck, mi też zadało jeden obrażeń.
Ile masz życia?
No bo się... Fuck, bo się, no... Hmm. Myślę, czy zaatakować to jest dobry... Tak! Nim zaatakuje. Nie, nie możemy. Zobaczmy, co się stanie.
Zablokuje. I wysiądzie.
Ach, obronił się. Teraz tego się nie obroni. Tak. No i teraz nie możemy atakować, tak?
Jeszcze mu ten... Jeszcze mu ten mały szamanek został. I dwóch wojowników. Drzewiec. Co to jest? Nie, mały szaman.
Ale nie mogę sobie nic teraz zrobić. I don't know why. Mogę się tylko leczyć i przyzwać kolejną modliszkę wojownika. Znaczy nie kolejną, pierwszą, dwa.
Która również jest złodziejem życia.
Tak. Każda modliszka jest złodziejem.
Dlatego masz tak dużo życia.
<laughs> To nic. Wysta- widocznie... Fuck, widocznie widać. Jesus, pojebało mnie. Najwidoczniej będziemy musieli czekać do zakon... do... Zaburzeń eteru, tak to się nazywało. A, my teraz, sorry.
Ale przecież możesz tą królową i zatrzymać i atakować.
Nie mogę, bo zaatakowałem już tymi, tymi główienkami i nie mogę nic więcej robić.
To sobie poczekamy.
Ale on też nie może, z tego co widzę, też nie może ruszać.
Jak ze ścianą.
Tak, to będzie szybsze. Możemy to użyć? Da nam cokolwiek? Nic. Poczekajmy na kilka modliszczek i zaatakujmy. Ciekawe, co wtedy zrobi. Aha.
On ciągle przyzywa, a nie może nimi atakować?
Nie może, bo oni mają więcej niż pięć obrażeń.
A ty jakiś czar dałeś.
No. To jest właśnie fajne, nie?
Mm. No, w końcu będziesz mógł zaatakować.
Tylko nie pozabijam ich wszystkich. Pięć, pięć. Zabiję trzech. No i to mi nic nie da.
Chyba że zablokujesz ich. Żeby ci nie mogli blokować. No.
Wtedy też nie będą atakować przecież.
No, bez sensu.
czterdzieści sześć.
No i blokada.
Złodzieje wszyscy blokują.
Ile ich? Więcej matka nie miała?
Chyba wszystkich rozwalisz.
Nie. Bo teraz tylko jeden punkt obrażeń pójdzie.
On ci może oddać?
LOL, zabije mi go. Fuck. Że też nie przemyślałem tego.
On jedyny mógł atakować.
Tak nie będą mo- mogli atakować, nawet tak by przeżyli. Ale jeszcze tego nie przemyślałem, zapomniałem o tym zupełnie.
Że oni mogą oddać?
Ta? Dobrze, zaburzenia eteru przybywajcie.
Ale rzeź.
Mam auto.
Same beznadziejne czary.
Będziemy się tylko leczyć. No i po cholerę to użyła wiedźma. Żyd. Zużył mi tylko eter. No i teraz zaburzenia eteru. On będzie duchy przyzywać, nie wiadomo po co. A my będziemy zaburzenia eteru dalej. No pięćdziesiąt H P już.
I widzisz. <laughs> I na co to zaburzenia?
Dwa.
Gdyby to był normalny gracz, już w tej chwili by się poddał.
Mhm. Ja napisałby G G, a jak nie G G to no G G, no skill, baby.
<laughs>
Tak. No i kurwa, po cholerę mi to już zużywasz, kretynko.
dwadzieścia dwa eteru.
<laughs>
Ale bajer.
Technologic. Technologic. Wrona modliszek, zaiste, zajebiste. Zaiste, zajebiste, wiesz?
Wiem. O, prawie koniec. Jeszcze jakieś dwie, dwie, trzy rundy.
A zrobię coś słytaśnego.
Ile życia?
Chłe, chłe.
Można mieć sto?
Chyba tak.
Z modliszkami wszystko jest możliwe.
Kolejny raz. <laughs>
W końcu to są złodzieje życia.
Tylko koleś by się chciał leczyć cały czas.
Albo atakować złodziejami życia.
sześćdziesiąt życia.
O kurde. A ci te zaburzenia nie, nie dotykają, nie?
Za kilka tur mnie zaczną dotykać.
O, wreszcie możesz kogoś, kto atakuje.
Wow, to fajnie wygląda, nie?
Klęk.
Pokłon mi oddajcie.
Klękajcie narody.
Już pokłony mi oddali, bo przegrali. Chłe, chłe, chłe. Nie ma żadnych łupów? Ja ci kuwa dam.
Weź te surowce, surowce, surowce.
Jak one się zdają same, co tu, okej. Fuck, żegnamy się z wami. Żegna was NotForBan z kanału OurGamePlayersTeam oraz...
Baron Arad, z żadnego problemu.